Cześć, dzień dobry. Dzisiaj zabieram Was na wycieczkę na cmentarz prawosławny w Chełmie. Położony jest on przy ulicy Szwoleżerów za cmentarzem wojskowym. Został założony w tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym roku, był miejscem spoczynku głównie urzędników i wojskowych, księży i ich rodzin, którzy przebywali w mieście do tysiąc dziewięćset piętnastego roku. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy był odnawiany. W dwa tysiące ósmym roku nekropolia została odremontowana. Mimo to cmentarz nadal jest w złym stanie, wiele nagrobków zostało zniszczonych. Pierwszy nagrobek należy do Ani Ochromienko, która żyła zaledwie cztery miesiące. Razem z nią spoczywa jej brat Żenia, czyli Eugeniusz, zmarły w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w wieku dziewięciu lat. Na dole była dedykacja, jednak dzisiaj jest już nieczytelna. Następna płyta nagrobna należy do Aleksandra Aleksiejewicza Bobowskiego, który zmarł w tysiąc dziewięćset czwartym roku, przeżył zaledwie trzydzieści cztery lata. Następny ciekawy nagrobek i jedyny w bardzo dobrym stanie należy do inżyniera Pilipa Pilipczuka. Urodził się on na Wołyniu. Studia inżynierskie ukończył w Petersburgu. W latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset osiemnaście jako docent wykładał mechanikę teoretyczną na Kijowskim Instytucie Politechnicznym. Był działaczem Ukraińskiej Partii Socjalistów Rewolucjonistów, a następnie Ukraińskiej Partii Ludowo-Republikańskiej. W latach tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście był ministrem transportu w rządach Władimira Czechwińskiego i Sergieja Ostapienki. W lecie tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wyjechał z misją dyplomatyczną do Warszawy. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia jeden do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa był premierem rządu Ukraińskiej Republiki Ludowej na emigracji. W latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa do dwudziestu pięciu był wykładowcą Tajnej Politechniki Ukraińskiej we Lwowie. Od dwudziestego szóstego roku mieszkał w Łucku na Wołyniu, gdzie pracował jako architekt miejski. Jest autorem ponad setki budynków w tym mieście. Zmarł w Chełmie trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Spoczął tu także Michał Wasiliczenko, podpułkownik Ukraińskiej Republiki Ludowej. W czasie pierwszej wojny światowej ukończył uniwersytet w Odessie. Był współorganizatorem Ukraińskiego Komitetu Wojskowego w Odessie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Od tysiąc dziewięćset dwudziestego służył jako lekarz w obozie dla internowanych w Kaliszu, a w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć pracował w Toruniu. W czasie wojny został przeniesiony do Chełma, gdzie pracował w szpitalu Świętego Mikołaja. Zmarł w wieku zaledwie czterdziestu siedmiu lat i został pochowany na cmentarzu prawosławnym. Jednak jego mogiła się nie zachowała. Ostatnie miejsce spoczynku znalazł tu ksiądz Aleksander Aleksandrowicz Koncewicz, który zmarł w wieku siedemdziesięciu czterech lat. Mogiła jest niezwykła jak na duchownego, jest to prosty obelisk, a nie ambona. Kolejny mocno zniszczony nagrobek należy do Katarzyny Aleksiejewnej Lewinson. Przechodzimy teraz do płyty nagrobnej, pod którą spoczywa Michał Kiryłowicz Kutiencow, pracownik żandarmerii w Chełmie. Zginął w zamachu bombowym w tysiąc dziewięćset szóstym roku w wieku zaledwie osiemnastu lat.
Być może był to jego pierwszy dzień w pracy. Na kolejnym nagrobku nie ma tablicy, jednak po łacińskiej sentencji można sądzić, że spoczywa w tej mogile ktoś uczony, być może urzędnik. Jeden z najstarszych nagrobków na cmentarzu należy do Karoliny Korszenowej, zmarłej w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku. Następny pomnik należy do podpułkownika Iwana Lwowicza Aleksiejewa. Pod spodem widnieje napis: Drogiemu mężowi, przyjacielowi, ojcu. Na kolejnej mogile zachowała się tylko dedykacja, a w zasadzie cytat. Boże miłości i pokoju, przyjmij w raj swój duszę sług Twojej, miłości i wiary. Przechodzimy do nagrobka Katarzyny Mikołajewnej Ciosińskiej, która przeżyła sześćdziesiąt sześć lat. Kochające dzieci, które wystawiły pomnik, proszą matkę o modlitwę za nie. Kolejna mogiła jest niezwykle smutna. Spoczywa tu bowiem troje dzieci Pawła Żechowskiego. Siemion, żyjący dziewięć lat, Julia, żyjąca roczek i Helena, żyjąca dwa lata. Obok nich spoczywa prawdopodobnie Mikołaj Spirydonowicz Spirydonow, żyjący siedemdziesiąt osiem lat. Następny nagrobek należy do rodziny Rozmańskich. Aleksandry, zmarłej w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku, Iwana, który zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym i ich syna Włodzimierza, który był sztabskapitanem sześćdziesiątego piątego Moskiewskiego Pułku Piechoty Jego Cesarskiej Wysokości. Zmarł w tysiąc dziewięćset dziewiątym w wieku zaledwie trzydziestu trzech lat. Pomnik postawiły dzieci, a jednocześnie rodzeństwo Włodzimierza. Przechodzimy do kolejnego ciekawego nagrobka, Oskara von Armanda. Był on carskim urzędnikiem, zmarłym w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Płytę nagrobną ufundowali mu koledzy. Kolejne dwa epitafia znajdują się na cerkwi świętego Jana Teologa, o której opowiem w innym odcinku. Pierwsze z nich należy do braci. Spoczywa tu ciało Aleksieja Lebiedieńcowa, żyjącego sześć lat. Pochowany został tu także jego braciszek Mikołaj, który żył dwa lata. Chłopcy zmarli w tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku w odstępie czterech miesięcy. Weź ich, Boże, pod swoją opiekę i niech się stanie według słowa Twego. W tym samym roku umarła także ich matka i żona naczelnika Chełmskiego Wydziału Oświaty, Julia Aleksandrowna Lebiedieńcewa, z domu Grigorowicz-Barska, żyła zaledwie dwadzieścia dziewięć lat. Dopisano, że zmarła o dziewiątej wieczorem.